Idę w stronę poranka, chłonąc ciszę, która mówi więcej niż słowa. Cień ustępuje przed światłem, a w mojej dłoni drży delikatność chwili. Czas nie czeka, drzewa kołyszą się na wietrze. Patrzę przed siebie, ufając, że droga prowadzi ku dobremu. Nie pytam, dokąd zmierzam, bo każde miejsce jest tym właściwym. Gdy niesiesz w sercu, gdy niesiesz w sercu pokój, gdy niesiesz w sercu pokój. Szczęść Boże, bracia i siostry. Zapraszam do wspólnej modlitwy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Boże, daj mi siłę znieść trudy dzisiejszego dnia i wszystkich wydarzeń w ciągu niego. Daj mi całkowicie oddać się Twej świętej woli w każdej godzinie tego dnia, w każdej myśli, słowie i czynie. Napełnij moje serce i umysł Twoją radością, aby nawet wśród trosk nie gasła we mnie nadzieja. Niech Twoja miłość mnie prowadzi, by moje kroki były pewne, a serce pełne pokoju. Pomóż mi dzielić tę radość z innymi, słowem pełnym pocieszenia, uśmiechem, który podnosi na duchu, gestem życzliwości wobec tych, których dziś spotkam. Niech moja obecność przynosi światło, a moje czyny świadczą o Twojej dobroci. Boże, prowadź mnie drogą miłości i prawdy. Bądź moją siłą w chwilach słabości i moim pokojem pośród zamętu. W Twoje ręce oddaję ten dzień. Amen.
Bracie, siostro, niech Bóg, który jest źródłem siły i pokoju, prowadzi Cię przez ten dzień. Niech Jego światło rozprasza wszelkie ciemności, a Jego miłość umacnia Twoje serce. Niech Jego radość napełnia Twoją duszę, abyś mógł dzielić ją z innymi. Niech Jego dłoń podtrzymuje Cię w trudnych chwilach, a Jego błogosławieństwo towarzyszy Ci w każdym kroku. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Każdy dzień jest darem Boga. Przyjmij go z wdzięcznością. Przeżyj z miłością i zakończ w pokoju. Prowadź mnie, Panie, prowadź mnie, Panie. Twoja jest droga, Twoja jest prawda, Twoje jest życie, Twoje jest życie. Prowadź mnie, Panie, prowadź mnie, Panie. Twoja jest droga, Twoja jest prawda, Twoje jest życie. Prowadź mnie, Panie. Amen.